Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Julian Kornhauser. Tyle rzeczy niezwykłych. Wiersze dla Agatki. Czyta Marcin Popczyński. Droga. Nie wiem, dokąd prowadzi ta droga. Ile jeszcze zadźwięczy na niej kamyków. Jak daleko do bramy, za którą łąka przegląda się w lusterku. W jakim miesiącu żółty mlecz puszcza na niej latawce. Wiem tylko na razie, gdzie się zaczyna. Tu, gdzie chrapią moje budki.